No to hej, jutro wpadnie jakiś filmik. Tak w sumie nagrywam, bo skoro to jest blog i dlatego go będę prowadził w taki sposób, no, o co chodzi z tą pomocą, tak, i jak to, dlaczego. Dalej może to rozwinę, ponieważ jest ta zrzutka na zrzutce kropka p l, która może pomoże szybciej wprowadzić tą akcję w ruch, bo im szybciej, szybciej ten samochód tu będzie, tak, i im szybciej zaczniemy to robić, im szybciej on będzie wystawiony na aukcji, tym szybciej komuś będziemy mogli pomóc i przekazać te pieniądze, tak, które wy wybierzecie w komentarzu, że wy w ogóle wyjdziecie z propozycją, na co te pieniądze będą przekazane i komu, i ta y, propozycja, która będzie miała na, pod sobie najwięcej reakcji typu polubień, y, no zostanie wybrana, tak, i te pieniądze tam zostaną przekazane. Co myślę, że jest fajne, a z drugiej strony, no to też yy, no pomaganie jest fajne. Yy, do zaangażowania osób, jak je ruszyć z domu, tak, to jest ta druga kwestia, jeśli chodzi o ruszenie młodych osób i inwestowanie w takie rzeczy. To na tym kanale właśnie takie projekty będą, że ja będę wchodził z kimś w spółkę i ja będę to ogłaszał, że jest taka i taka spółka, jeśli taka osoba będzie chętna, ja będę udzielał więcej informacji i jeśli ona będzie chciała w nią wejść, to wejdzie w nią, jeśli nie, to nie. I wtedy na tej samej zasadzie, tylko że ja będę tak naprawiał ten samochód, ja tyle, że ta osoba będzie się ze mną składała na kupno tego samochodu, tak, i na części do tego samochodu, bo ja będę go robił w swojej kwestii, za co ja będę po prostu kręcił przy nim filmiki tak na kanał, co ja przy nim robię. No i jakby to nazwać, no i ja, z, tak jak napisałem w pierwszy i przedstawiłem to w pierwszym filmie, ja ze swoich, tak, swojej części wtedy, której wyciągnę z, nie się z sprzedaży takiego samochodu, po prostu będę tak przekazywał to pięć procent na schronisko dla bezdomnych zwierząt, a dziesięć procent na ten cel, który wy przez, wybierzecie tam, tak jak teraz mówiłem w tym filmie. No i więcej tych projektów zrobimy, tym więcej pomożemy, tym więcej być może przekażemy pieniądze na jakieś fajne rzeczy. To już od Was będzie zależało, bo być może naprawdę ktoś potrzebuje tych pieniędzy i możemy mu w ten sposób pomóc. Na razie, dzięki, cześć, jutro coś wleci. Myślę, że przed drugą jakiś filmik, także warto czekać.